Paulina Zelek była studentką Pracowni Serigrafii Wydziału Grafiki przez 5 lat studiów. W czasie studiów zajmowała się kompozycjami opartymi na kolażu fotografii. Udawało jej się spreparować, zrobić grafiki o bardzo symbolicznej, metaforycznej strukturze. Te grafiki zawsze dotyczyły przestrzeni czasu, przemijania. Kompozycje miały charakter bardzo poetyczny, były utrzymane w takiej specyficznej dla Pauliny poetycznej atmosferze. Praca dyplomowa, którą dzisiaj Państwu prezentujemy, jest zbiorem prac serigraficznych, obiektów graficznych, które są związane z tematem Śmierć staje się mną. To jest temat bardzo osobisty, biograficzny, dotyczący opracowania przez autorkę grafik obrazów związanych z tematem funeralnym, pogrzebowym. Ten temat bardzo emocjonalnie i blisko związany jest z autorką. Powstały grafiki, obiekty, które są wypadkową Pauliny życia. Paulina urodziła się w Stanach, mieszkała przez dużą część swojego życia tam, natomiast w tych pracach widać wpływy dwóch nacji, amerykańskiej i polskiej. Zbiór tych prac operuje symbolicznymi zestawieniami. Mamy tutaj prace związane z portretem trumiennym i z amerykańskim symbolem, ikoną z zawieszonymi rękawicami bokserskimi na kołku. Mamy zestaw 6 slajdów sennych mar, wizji sennych dotyczących śmierci. Mamy prace związane z polską tradycją klepsydr cmentarnych wieszanych przed kościołami czy na bramach cmentarnych. Ten cały zbiór symbolicznych prac jest poważnym tematem i tematem bardzo długo przepracowywanym przez Paulinę. Natomiast udało jej się w tym poważnym temacie zachować dystans i pogodę ducha. To jest niesamowite, że podejmując tak autobiograficzny temat i tak poważny, autorka oswajała się też z przemijaniem i z własną i jakąś ulotnością. Powstały przejmujące prace, zestaw został obroniony znakomicie w maju, natomiast potem sprawy potoczyły się niesłychanie szybko i Paulina po 3 miesiącach zmarła. Zapamiętamy ją zawsze jako osobę świetnie zorganizowaną, mającą dystans do siebie, bardzo empatyczną, no i jako świetnie zapowiadającego się młodego grafika.